Cześć, witajcie. W dzisiejszym filmie postaram się Wam wyjaśnić, z czym i dlaczego walczą rolnicy, nie tylko w Polsce, ale również w pozostałych krajach Unii Europejskiej. Zapraszam do oglądania. Rolnicy walczą z nieuczciwą konkurencją ze strony zagranicznych, europejskich koncernów, które produkują żywność tanio na Ukrainie, robiąc to niskim w porównaniu do europejskiej produkcji kosztem, nieobarczonym unijnymi wymogami czy restrykcjami. W efekcie braku jakichkolwiek obostrzeń, produkowana przez nie żywność jest wątpliwej jakości, bo nie wiemy, jakim nawozem były podsypywane plony w momencie, kiedy kwitły. Później żywność ta zalewa nasz rynek pod pretekstem tego, że musimy pomóc naszym braciom, którzy walczą przecież również o naszą wolność. Tylko to nie jest ich towar, naszych braci, którzy walczą również o naszą wolność, tylko towar tych europejskich koncernów, które go po prostu na Ukrainie produkują. W Polsce produkujemy żywność dobrej jakości. Jednej z lepszych na świecie, o czym świadczy fakt, że najbogatsze kraje świata chcą ją od nas kupować i ją od nas kupują. A my skupujemy gorszą z zagranicy. Tylko dlaczego? Bo jest tańsza? Dlaczego polskie płody rolne są droższe? Bo chciwy rolnik chce zarobić na swoich rodakach? Oczywiście, że nie. Polscy rolnicy, obarczeni unijnymi przepisami, zobligowani są je przestrzegać, co generuje potężne koszty. A koncerny zagraniczne produkujące żywność poza granicami Unii Europejskiej, mając w nosie unijne przepisy, są w stanie sprzedawać swoje płody rolne nawet z zyskiem po cenach niższych niż koszty produkcji w Polsce. Czyli polski rolnik, sprzedając swoje produkty, swoje uprawy nawet po kosztach produkcji, i tak będzie miał wyższą cenę niż towary, które przyjeżdżają z zagranicy. Czekam, aż ktoś powie, że przecież Konfederacja lubi wolny rynek. Ale wolny rynek nie jest wtedy, kiedy ten sam towar produkuje się w innym państwie po znacząco mniejszych kosztach, a sprzedaje ze znacznym zyskiem w innym państwie. Na przykład w Polsce poniżej kosztów produkcji polskich rolników, bo ci te koszta mają tak wyśrubowane przez politykę Unii Europejskiej. Wolny rynek jest wtedy, kiedy każdy konkuruje na równych zasadach, bez zbędnej biurokracji i bez zbędnych przepisów, które znacząco zawyżają koszty produkcji. W przypadku takiej gałęzi gospodarki jak rolnictwo nie możemy pozwolić na nieuczciwą konkurencję z zagranicy. Pomijając fakt jakości towaru, jaki do nas przyjeżdża, to gdyby powtórzyła się taka sytuacja jak sprzed 4 lat, i znowu zechcieliby pozamykać granice z powodu jakiegoś śmiesznego wirusa, to jako społeczeństwo możemy stanąć w obliczu głodu, jeżeli nie będziemy mieć możliwości wykarmienia narodu płodami naszych ziem, polskich ziem uprawianych przez polskich rolników. W idealnym świecie bez wojen, kryzysów i przerywanych łańcuchów dostaw być może bylibyśmy w stanie egzystować, sprowadzając żywność tylko z zagranicy. Patrząc jednak na historię, w której były sytuacje, że niektóre kraje przymierały głodem, ponieważ nie zapewniły sobie bezpieczeństwa żywnościowego, uważam, że są dziedziny gospodarki, nad którymi państwo powinno sprawować protektorat. Są to dziedziny strategiczne, niezbędne do przetrwania państwa. Takie jak rolnictwo właśnie, farmaceutyka, zbrojeniówka czy energetyka. Państwo powinno w tych dziedzinach tworzyć takie warunki dla przedsiębiorców, aby zajmowanie się tymi branżami u nas na miejscu było opłacalne. Żebyśmy w razie konfliktu czy jakiegokolwiek kryzysu nie zostali bez leków, bez prądu, bez broni czy bez żywności. Wiecie, że tylko 30% leków, które są sprzedawane w aptekach, jest produkowane w Polsce? A co jeżeli nagle zostałyby przerwane łańcuchy dostaw? Nie mielibyśmy czym się leczyć, nie moglibyśmy sobie kupić tabletki na ból głowy, nie moglibyśmy sobie kupić syropu na kaszel, bo nie są produkowane w Polsce, pomijając już oczywiście leki na poważniejsze choroby. A wiecie, dlaczego tak mało leków jest produkowanych w Polsce? No nie dlatego, że nie ma ludzi, którzy chcieliby je produkować, tylko ze względu na przepisy, które są bardzo restrykcyjne w tej dziedzinie. Przepisy te, tak samo jak przy rolnictwie, tak samo jak przy produkowaniu uzbrojenia, tak samo jak przy energetyce, należy tak sporządzić, aby przedsiębiorcy, którzy chcieliby się tym zajmować, mieli ku temu podłoże i żeby im się to opłacało. W dziedzinach tych, wewnątrz granic naszego kraju, trzeba stworzyć warunki, gdzie przedsiębiorcy będą mogli ze sobą sprawiedliwie konkurować, natomiast warunki, które równocześnie będą sprawowały protektorat nad tymi branżami między innymi, ale wobec konkurencji z zagranicy, nie wobec konkurencji wewnątrz kraju. Rolnicy walczą również z Europejskim Zielonym Ładem, którym to Unia nakłada na nich coraz to większe restrykcje. Na przykład nakazując im ugorowanie 4% ich ziem. To tak jakby przyszedł do was urzędnik i w imieniu czystego powietrza nakazał wam uciąć produkcję towarów, które produkujecie, o 4%. Albo nakazał wam przestać obsługiwać 4% waszych klientów. Skoro rolnicy produkują konkretną ilość żywności, to znaczy, że jest na nią popyt. A jak jest na nią popyt, to gdy jej nie wyprodukują, zrobi to za nich ktoś inny.
Pomijając fakt tego, że nakazywanie przedsiębiorcy popełnienia sepuku na 4% jego biznesu, z którego on musi wyżywić siebie, swoją rodzinę, swoich pracowników, jak i również przecież swoich klientów, bo produkuje żywność, jest po prostu zwykłym łajdactwem, to nakazując mu to w momencie, kiedy on produkuje zgodnie z europejskimi normami, jak wykona tą pracę ktoś za niego, poza Unią, nie stosując się do tych norm i mając w nosie ochronę klimatu, to efekt będzie kontrskuteczny. Co za różnica, czy do wanny globalnego ocieplenia dolejemy wody na środku wanny, czy na jej brzegu. Przecież poziom wody podniesie się tak samo. Warto jeszcze zauważyć, że my dolewając tę wodę jesteśmy kontrolowani przez europejskich urzędników, a dolewający tą wodę poza Unią już przez tych urzędników kontrolowani nie są. Więc mając w nosie tych urzędników, mogą produkować w sposób, który im się najbardziej opłaca. W poważaniu mając to, jak bardzo wanna globalnego ocieplenia się napełni. Czy to, że w Europie się przejmujemy do tego stopnia globalnym ociepleniem, to już jest osobna sprawa, o tym kiedy indziej. Natomiast argument, że musimy ugorować 4% naszych ziem, żeby chronić klimat, jest po prostu ciężkim absurdem. To samo tyczy się ograniczenia hodowli zwierząt pod pretekstem ich ochrony, czy też ochrony środowiska, bo przecież krówki puszczają cichacze. Zabraniamy, czy też ograniczamy hodowlę zwierząt w Europie tylko po to, aby kwitła ona w najlepsze poza Europą. Zamiast dbać o rozwój dochodowej i dobrze prosperującej, na przykład w Polsce, hodowli zwierząt na mięso halal, czyli pochodzenia z rytualnego uboju, w eksporcie którego Polska jest liderem na rynku światowym, to Europejski Zielony Ład, zwiększając koszta hodowli, znacząco wpłynie na konkurencyjność europejskich towarów na rynkach światowych. W efekcie tego ściąganie żywności np. z Ameryki Południowej może stać się bardziej opłacalne niż produkowanie jej na miejscu. Przecież Europejczycy dalej będą musieli jeść. Po drodze, ściągając to mięso z zagranicy, na przykład z Argentyny, będziemy emitować CO2 i nikt nie będzie nad tym sprawował kontroli. Nikt nie będzie sprawował również kontroli nad tym, ile tego CO2 jest emitowane w momencie, kiedy mięso to czy jakiekolwiek inne płody rolno-spożywcze będą przy produkcji emitowały. Także cały misterny plan ochrony klimatu diabli wezmą.
A propos Europejskiego Zielonego Ładu, jest jeszcze piękna idea strategii od pola do stołu, która polega na większej produkcji ekologicznej żywności, między innymi zmniejszając użycie nawozów. Europejski Zielony Ład nakazuje rolnikom produkowanie ekologicznej żywności na konkretnym procencie ich ziem. Nie pamiętam ile tam, około 20%. Problem w tym, że dla rolników jest to nieopłacalne i musimy do tego dopłacać, żeby oni mogli spełniać te wymogi i nie zbankrutowali. Ekologiczna żywność może zdrowa i smaczna. Jednak rynek zweryfikował ideę od pola do stołu w taki sposób, że Unia i państwa członkowskie dopłacają rolnikom, żeby te nie zbankrutowały, musząc spełniać te przepisy. To konsument, a nie urzędnik powinien decydować o tym, jaką żywność chce zakupić, a nie dopłaty unijne czy państwowe z podatków tych, którzy z jakiegokolwiek powodu nie chcą kupować cebulki czy marcheweczki z dopiskiem bio w nazwie. Rolnicy przez napływ towarów z Ukrainy w zeszłym roku stanęli na skraju bankructwa. Teraz w obliczu tożsamej sytuacji wyszli na ulicę, aby walczyć o swoje biznesy i mają do wyboru albo wywrzeć wpływ na władzę, aby ta spełniła ich postulaty, albo zbankrutują, stawiając tym samym na szali bezpieczeństwo żywnościowe Polski. Jak można uratować polskie rolnictwo i jakie są postulaty protestujących? Rolnictwo można, a nawet trzeba uratować poprzez zablokowanie napływu towarów z zagranicy. Ot choćby wprowadzając system kaucyjny, który miałby polegać na tym, że wjeżdżając do Polski kierowca płaci kaucję, na przykład w wysokości dwukrotności towaru, jaki przewozi, tak żeby opłacało mu się tą kaucję później odebrać i byłaby mu ona wypłacana w momencie, kiedy wyjeżdżałby z Polski, pod warunkiem, że oczywiście towar, który miał na pace, na tej pace pozostał. Druga rzecz, którą trzeba zrobić, to jest wypowiedzieć Europejski Zielony Ład. Obecnie tuzin urzędników trzyma za nogi jednego rolnika, który chce pracować, bogacić się, rozwijać swój biznes i karmić Polaków. A on nie może wzlecieć. Trzeba otworzyć okno, żeby ci ludzie mogli wzlecieć. O to chodzi, żeby pozwolić tym ludziom latać, żeby pozwolić im działać, cytując Janusza Korwin-Mikkego. Jedynie Konfederacja proponuje rozwiązania zgodne z oczekiwaniami rolników. Między innymi te, które przed chwilą wymieniłem. Wspiera ich przy każdym proteście. Rozumie ich problemy i wynikające z nich potrzeby. Stawia trafne diagnozy. Przewiduje efekty polityki rządu czy efekty polityki Unii Europejskiej. To, z czym zmagają się dzisiaj rolnicy, Konfederacja przewidziała rok temu. Gdy tylko w debacie publicznej pojawił się temat tego, że Ukraina chce tranzytować swoje towary przez terytorium Polski. A właściwie to nawet nie swoje towary, tylko tak jak mówiłem wcześniej, koncernów, które po prostu produkują te towary na Ukrainie.
To Konfederacja jako jedyna przewidziała problemy, które wynikają teraz z Europejskiego Zielonego Ładu. I to przewidziała w momencie, jak tylko jego zapisy zostały ujawnione, a na które zgodził się premier Mateusz Morawiecki przy aprobacie partii Centrolewu i partii lewicowych. Mimo że mógł te przepisy zawetować. Po czym wracając do Polski tłumaczył się, że on właściwie to nie wiedział, na co się zgadzał i właściwie to urzędnicy w Brukseli wprowadzili go w błąd. Teraz jest u władzy prounijny Donald Tusk. Myślicie, że on będzie udawał, że nie wiedział, na co się zgadza? Czy może przedstawi nam to, co przywiezie z Brukseli albo ze Strasburga, jako wybawienie dla Polski i lekarstwo na wszystkie jej bolączki? Albo Konfederacja, albo kontynuacja powolnego gotowania polskich rolników. Rytualnego mordu na polskim i nie tylko polskim rolnictwie. Przy uciesze zagranicznych, <laughs> znajdujących się, znaczy mających swoje siedziby na terytorium Europy koncernów, które produkują żywność po kosztach poza granicami Unii Europejskiej, gdzie nie sięgają ich macki europejskiej biurokracji i europejskich restrykcji. Zachęcam do pozostawienia oceny pod tym filmem, komentarza z waszymi przemyśleniami oraz subskrypcji, jeżeli interesują was tematy wokół polityczne. Zachęcam również do obejrzenia mojego poprzedniego filmu, a tymczasem dziękuję za wysłuchanie, do następnego i cześć!